Witajcie w lekcji drugiej serii zatytułowanej Język niemiecki dla początkujących. Pamiętacie, o czym mówiliśmy ostatnio na lekcji pierwszej? Mówiliśmy o sobie. E, mówiliśmy o odmianie czasownika sein w pierwszej osobie liczby pojedynczej. Ojej, to tak mądrze brzmi, prawda? Mówiliśmy o sobie, o tym, kim jesteśmy, skąd jesteśmy, jacy jesteśmy. Nauczyłem Was także zaprzeczać pewnym plotkom na nasz temat oraz pokazałem Wam, jak można właśnie mówić prawdę o nas samych w tym samym zdaniu, przecząc, że my tacy nie jesteśmy, ale jesteśmy tak naprawdę nieco inni. O tym wszystkim właśnie rozmawialiśmy. Pokazałem Wam także specyficzną cechę języka niemieckiego, jaką jest z pewnością wymowa. Zauważyliście, że inaczej piszemy, inaczej czytamy, inaczej wymawiamy. Mówiłem Wam także, skąd możecie pobrać opracowanie, które dla Was stworzyłem. Możecie je pobrać z mojej strony internetowej wasza nauka kropka p l, wchodząc do działu języka niemieckiego, a następnie tam na blogu znaleźć artykuł zatytułowany Wymowa w języku niemieckim i tam znajdziecie właśnie darmowy P D F. To jest taka ściąga, która z pewnością pomoże Wam rozszyfrować pewne mm, dziwne mm, zbitki różnych liter. Na przykład tutaj mamy E U, czyta się to jako O I, T S C H czyta się jako czy. Tam wszystko właśnie w tej ściądze jest zapisane. Zachęcam do tego, abyście sobie to pobrali z internetu. Ok, dzisiaj chciałbym skupić się na drugiej osobie liczby pojedynczej czasownika sein, czyli ty jesteś. Będziemy mówili o tobie. E, pokażę Wam, jak tworzy się pytania w języku niemieckim odnośnie ciebie. Czyli na przykład, czy ty jesteś Tomek, czy ty jesteś Ilona, czy ty jesteś e, Zbyszek? Następnie odnośnie miejsca zamieszkania, czy ty jesteś z Polski, czy ty naprawdę jesteś z Niemiec i tak dalej, i tak dalej. Na samym końcu chciałbym pokazać Wam bardzo ważne pytanie w języku niemieckim, które wiąże się także właśnie z tym tematem, który dzisiaj będziemy wałkować, a mianowicie z pytaniem, które w języku polskim brzmi: ile masz lat? Ale po kolei. E, ok, wiecie już, że fraza ich bin oznacza ja jestem, tak? Ja jestem. Ja jestem Adam. Ich bin Adam. Und ich bin aus Polen. To już o tym mówiliśmy, tak? Ja jestem Adam i ja jestem z Polski. Teraz pokażę Wam frazę, która brzmi ty jesteś w języku niemieckim. To jest oczywiście du bist. Du bist. Ich to ja, du to ty. Ok, zapiszmy to.
Du bist. I spójrzcie, mamy znowu samogłoskę i, podobnie jak tutaj, która znajduje się między dwiema spółgłoskami. Mówiliśmy na ostatnim naszym spotkaniu, w lekcji pierwszej, że jeżeli jest taki układ, wówczas tę samogłoskę i czytamy jako y, czyli y. Stąd du bist, a nie du bist. Tak, tak nie mówimy. Du bist. Du bist. No to teraz jak powiedzieć, ty jesteś Andrzej, ty jesteś Zbyszek. Oczywiście, du bist Andrzej, du bist yy, Zbyszek. Jak powiemy, ty jesteś, jako zdanie oznajmujące, ty jesteś z Polski. Oczywiście, du bist aus Polen. Świetnie, to jest bardzo proste. Ty jesteś wysoki, ty nie jesteś niski, to oczywiście będzie du bist nicht klein. No dobrze, a jak teraz zadać pytanie? Czy ty jesteś Tomek? Czy ty jesteś Ilona? Czy ty jesteś z Polski? Żeby stworzyć takie pytanie w języku niemieckim, musimy zamienić miejscami te dwa słowa. Otrzymamy wówczas na pierwszym miejscu będzie bist du Tomek, bist du Zbyszek, bist du Ilona. Czy ty jesteś właśnie Tomek, czy ty jesteś Zbyszek, czy ty jesteś Ilona? Czy ty jesteś z Polski? Będzie oczywiście tak samo. Bist du aus Polen? Bist du aus Deutschland? Czy ty jesteś z Niemiec? Ok, chciałbym teraz się skupić na ym, y, odpowiedzi na to pytanie. Jakich, jakie odpowiedzi możemy udzielić na to konkretne pytanie? Czy jesteś z Polski? Możemy udzielić dwie odpowiedzi, albo twierdzącą, albo przeczącą, prawda? Jeżeli chcemy potwierdzić, że tak, jesteśmy z Polski, jestem z Polski, no to powiemy w języku niemieckim. Jak jest tak w języku niemieckim? Oczywiście wiecie o tym, że to jest ja, ja, ja. Ja, ich bin aus Polen. Natomiast nie, ja nie jestem z Polski. Powiemy, mówiliśmy już o tym przy yy, słowie nicht, przy którym się zatrzymaliśmy właśnie yy, w lekcji pierwszej, jest nein, ich bin nicht aus Polen. Ok, zapiszmy sobie jedną odpowiedź i drugą, ponieważ tych słówek nie pisaliśmy. Zapiszmy je. To będzie tak. Mm, to sobie tak odgraniczymy. Pierwsza odpowiedź była ja. Ich bin aus Polen. Ja. Przecinek. Ich bin aus. I tutaj trzy kropeczki. Pamiętacie? Prosiłem Was o to, abyście znaleźli w słowniku cztery różne kraje w języku niemieckim. Prosiłem Was także o to, abyście znaleźli w słowniku pięć różnych określeń, pięć różnych przymiotników, które Was określają, bądź też są zaprzeczeniem tego, czym, jacy jesteście. Tak? Chciałbym teraz, żebyście tutaj wstawili jedno z tych państw, które sobie znaleźliście wcześniej w słowniku. Ja, ich bin aus i tutaj wasz kraj, który znaleźliście w słowniku polsko-niemieckim. Natomiast nie, ja nie jestem z tego kraju. Mówiliśmy, że to będzie nein, ich bin nicht aus. Mamy tutaj słowo nein, przecinek. Ich bin nicht, ich bin nicht aus. I także wpiszcie sobie e, nazwę kraju, który, e, jaki chcecie. Spójrzcie, mamy tutaj nein. Piszemy N, E, I, N. Tę zbitkę E, I wiecie już, jak czytamy, to czytamy jako nein, I, I, ponieważ mówiłem przy słowie klein, że y, zbitkę dwóch samogłosek, czyli E, I, czytamy jako I. Dlatego mówimy nein. Ja oczywiście to znaczy tak, tak, tak. Ja, ich bin aus Polen. Chciałbym teraz, abyście stworzyli własne dialogi. Czy ty jesteś z takiego kraju? Tak, jestem z takiego kraju. Albo, czy ty jesteś z takiego kraju? Nie, ja nie jestem z takiego kraju, ale jestem z takiego kraju. Pokombinujcie, wpiszcie własne dialogi właśnie w komentarzu poniżej. To jest bardzo dobre ćwiczenie na umiejętność wypowiadania się oraz pisania. Zobaczycie, że w kolejnych lekcjach będziecie podchodzili do tego coraz sprawniej, ale musicie przejść przez te pierwsze niestety etapy. Yy, Ok, dobrze, czyli mamy już ja, ich bin aus, tam jakiś, jakiś kraj, nein, ich bin nicht aus. Możemy teraz spytać, czy ty naprawdę jesteś z Polski? To jest takie podkreślenie mojego niedowiarstwa, <laughs> że ty jesteś naprawdę z Polski. Więc pytam, czy ty jesteś naprawdę z Polski? Będzie bist du wirklich aus Polen? Albo czy ty jesteś naprawdę z Niemiec? Bist du wirklich aus Deutschland? To jest fajne słowo, wirklich. To jest taki wzmacniacz w zdaniu. Zapiszmy to słowo, ponieważ ono jest bardzo popularne, bardzo popularne. Niemcy bardzo często je wykorzystują. Napiszmy, to jest Wirklich. Wirklich. Spójrzcie na końcówkę, mamy I C H. To I C H już znam, wiemy jak to się czyta. To jest też nicht. I tutaj oczywiście w słowie ich. Czyli czytamy jako wirklich. I znowu mamy to R, które w tej zbitce I R ono ucieknie. Wir, wirklich, wirklich. Tego R nie, nie czytamy nie wirklich, tylko wirklich, wirklich. Tak samo jak tutaj sehr i w przypadku durstig nie mówimy durstig, tylko durstig, durstig. To R tak mm, ucieka nam. Durstig, wirklich. Czyli bist du wirklich aus Deutschland? Ja, ich bin aus Deutschland. Nein, ich bin nicht aus Deutschland. Okej. Czy ty naprawdę jesteś zmęczony? Jak to będzie? Bist du wirklich müde? Bist du wirklich müde? A jak teraz spytamy o to, dlaczego jesteś zmęczony? Będzie to Warum bist du müde? Warum bist du müde? To jest to słowo warum, też bardzo e, popularne. Zapiszmy je. Warum? Warum? To jest słowo pytające. Warum bist du müde? Dlaczego jesteś zmęczony? Jak teraz chcielibyśmy spytać w języku niemieckim, czy naprawdę jesteś głodny? Chłopie, przecież żeś przed chwileczką wtrążolił cały talerz zupy i drugie danie i jeszcze dwa jabłka i jeszcze jesteś głodny? Jak to będzie? Czy naprawdę jesteś głodny? Bist du wirklich hungrig? Świetnie. Wirklich już znamy. A teraz bym chciał zastosować inne słowo. Czy ty jeszcze jesteś głodny? Jeszcze jesteś głodny? Będzie to bist du noch hungrig? Bist du noch hungrig? Noch jest kolejnym słowem nowym, które bardzo często jest używane przez Niemców. Noch. Zresztą w języku polskim tak samo mówimy jeszcze, prawda? Spójrzcie na ciekawą rzecz. Mamy tutaj C H. Tak? Zbitkę wyrazów C i H. C H. Gdzie to C H jeszcze występowało? Tu. I C H. Ale mówiłem Wam ostatnio w pierwszej lekcji, że gdy mamy C H, które występuje po samogłosce I, czytane jest to jako si. I teraz, gdy mamy C H, które występuje po samogłosce O, czytane jest to nie jako noś, tylko noch, czyli czytam jako H. W tej mojej ściądze, o której mówiłem Wam na początku, znajdziecie również tę informację. Czyli noch. Bist du noch hungrig? Czy ty jeszcze jesteś yy, głodny? Nie wierzę w to, że tyle, żeś zeżarł, chłopie.
<laughs> Jak powiedzieć, nie, nie jestem już głodny? Nein, ich bin schon nicht hungrig. Nein, ich bin schon nicht hungrig. Schon to jest tym dodatkiem już. Już, czyli schon. Gdybym usunął to schon z tego zdania, to było nein, ich bin nicht hungrig. Nie, ja nie jestem głodny. A to już fajnie tak mm, troszeczkę y, ubogaca tę odpowiedź, prawda? Warto znać tego typu słowa. Zapiszmy je. To jest schon. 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 Schon, schon, schon. I spójrzmy. Mamy S C H. To S C H czytamy jako szy. To S C H pojawiało się w słowie Deutschland. Mamy tutaj S C H. Ale mówiłem Wam w części pierwszej, że gdy mamy S C H i gdy przed tymi trzema literkami stoi T, samogłos, spółgłoska T, wówczas całość czytana jest jako czy, czy, czy. Tutaj przed tymi trzema literkami nic nie stoi. Zatem czytamy to jako sz. Stąd mamy schon, schon, nie schon, tak jak w przypadku Polen. Widzimy, że Niemcy uwielbiają e, to O przekształcać na U. Tak Niemcy mówią. Nie schon, tylko schon, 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 schon. E, nein, ich bin schon nicht hungrig. Stwórzcie teraz w oparciu o te cztery nowe słówka dialogi. Widzicie, coraz lepiej, coraz więcej możecie ym, dołożyć ciekawych słów, które także y, wstawiamy do naszych pytań, do naszych wypowiedzi w języku polskim. Świetnie. Teraz chciałbym przejść do tego mm, bardzo ważnego pytania, jakim jest: ile masz lat? Chciałbym, żebyście teraz y, skupili się na tym, co powiem, ponieważ ta wiadomość jest bardzo ważna. W języku niemieckim i w języku angielskim tak samo nie ma takiego pytania, które moglibyśmy dosłownie przetłumaczyć, które w języku polskim brzmi: ile masz lat? Nie można tak przetłumaczyć takiego pytania dosłownie. Nie można też udzielić odpowiedzi, tłumacząc jej dosłownie, e, mówiąc ja mam ileś tam lat. Niemcy i Anglicy mówią inaczej. Pytają nie o to, ile masz lat, ale pytają, uważajcie, jak stary jesteś ty, albo jak stara jesteś ty.
Brzmi to trochę dziwnie dla nas, dla osób polskojęzycznych, ale niestety musimy do tego przywyknąć i się tego nauczyć. Musimy nauczyć się sposobu rozumowania, myślenia y, tych ludzi, których języka uczymy się. Oni nie mówią, ile masz lat, ja mam ileś tam lat, z wykorzystaniem czasownika mieć, ale używają czasownik być. Właśnie ten, nad którym się tutaj pochylamy, zastanawiamy, tak? Analizujemy to. Czyli jak stary, stara jesteś ty i ja jestem tyle i tyle lat stary, stara. Musimy do tego przywyknąć. Jak to pytanie brzmi w języku niemieckim? Brzmi ono w ten sposób. Wie alt bist du? To bist du już znamy, tak? Bist du Andreas, bist du Ilona i tak dalej. Czyli wie alt bist du? Wie to jest jak. Alt jest stary, czyli jak stary jesteś ty? Zapiszmy to pytanie, ponieważ ono jest bardzo, bardzo, bardzo yy, ważne. Ok, zapiszmy je sobie tutaj. Hmm, tutaj sobie tak oddzielimy. Wie alt bist, bist du. Wie alt bist du. I tutaj mamy ciekawą rzecz. A tutaj sobie poprawimy ładnie, żeby to było, o, ładne, czytelne E. Czytamy wie alt bist du. Alt, jeżeli uczyliście się języka angielskiego, to wiecie, że stary w języku angielskim to old, old. Pisane, pisane przez O, L, D. Tutaj mamy alt. A tutaj jest słowo, które jest bardzo ciekawe, to znaczy jak. Jak stary jesteś ty. I tutaj mamy taką zbitkę samogłosek i i występującą po niej e, czyli i e. W ściądze tej zobaczycie, że taki układ dwóch samogłosek czyta się jako i. Czyli tego e nie czytamy. Część osób myli i czyta to jako waj, ponieważ mylą im się literki, ponieważ e i czyta się jako polskie aj. Ale tu nie ma e i, tylko jest i e. Dlatego uważajcie na to i zwróćcie na to uwagę, że tu mamy i e, dlatego czytamy jako to jako i. Stąd mamy wie alt bist du, czyli jak stary jesteś ty. Mówiłem, że w odpowiedzi na tego typu pytanie mówimy ja jestem tyle i tyle lat stary. W naszych lekcjach nie będę w ogóle zastanawiał się nad tym i omawiał kwestii związanej, jak tworzy się w języku niemieckim liczebniki, czyli te cyfry piętnaście, osiemnaście, siedemdziesiąt trzy i tak dalej. Na ten temat mam stworzoną specjalnie dla Was inną prezentację. Link do niej znajdziecie w opisie właśnie poniżej. Chciałbym, abyście po zakończeniu oglądania tej, tego filmu Yy, przenieśli się właśnie do tamtej prezentacji, na której, jeżeli nadal nie umiecie tworzyć liczebników w języku niemieckim. Po to, abyście właśnie po obejrzeniu tamtej mojej, yy, mojej prezentacji nauczyli się właśnie, zobaczyli, jak wyglądają liczebniki w języku niemieckim od jeden do stu i potrafili samodzielnie stworzyć jakiś liczebnik, na przykład sześćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt osiem, trzydzieści jeden i tak dalej. Ta prezentacja właśnie Wam w tym pomoże. Tak więc zachęcam gorąco. Ok, teraz dlatego nie będę się zastanawiał nad tym, jak się pisze dany liczebnik, tylko wstawię tutaj cyferkę, a Was odnoszę właśnie do mojej wcześniejszej prezentacji. Dajmy na to, ja chcę powiedzieć, że ja mam dwadzieścia siedem lat. Czyli w języku polskim mówimy, ja mam dwadzieścia siedem lat, natomiast w języku niemieckim musimy, pamiętajcie, musimy zmienić nasze myślenie, jeżeli uczymy się danego języka. Nie mogę napisać, że ja mam ileś tam lat, tylko że ja jestem tyle i tyle lat stary. Ok, brzmi to w ten sposób. Ich bin, to oczywiście to jest ja jestem. Ich bin, no i teraz musimy wstawić cyfrę. Mówiliśmy, że to będzie dwadzieścia siedem, czyli siebenundzwanzig. Ich bin siebenundzwanzig. I tak naprawdę w tym miejscu możemy postawić kropkę. Tak Niemcy mówią. Ich bin siebenundzwanzig. Kropka, koniec. Czyli oznacza to, że ja jestem dwadzieścia siedem. W domyśle stary. Ale jeżeli już naprawdę chcemy podkreślić, że tak starzy jesteśmy, wówczas możemy, ja tę frazę napiszę w, w nawiasie, to oznacza, że możemy ją zastosować bądź też nie. Ich bin siebenundzwanzig Jahre, Jahre alt. I kropeczka. I otrzymaliśmy ich bin siebenundzwanzig, koniec wypowiedzi, albo ich bin siebenundzwanzig Jahre alt. Tak, czyli to znaczy dosłownie ja jestem dwadzieścia siedem lat stary. Ale mówię, Niemcy tak yy, nie mówią z tym Jahre alt, bardzo rzadko. Prosto, ich bin tyle i tyle lat. Ok, teraz chciałbym stworzyć yy, pytanie, czy ty naprawdę masz czterdzieści trzy lata? Naprawdę, już wiemy jak jest. To jest wirklich. Jak to będzie? To może na razie sobie darujmy to słowo wirklich. Czy ty masz y, czterdzieści dwa lata? Będzie to bist du, tutaj ta cyferka czterdzieści dwa, czyli zweiundvierzig, zweiundvierzig, to jest kropka, albo Jahre alt, możemy też dopisać. Czyli bist du zweiundvierzig Jahre alt? A teraz przy dodaniu tej frazy, te, tego słówka, wirklich, bist du wirklich Teraz ta cyferka, czyli zweiundvierzig Jahre alt, albo po prostu bist du wirklich zweiundvierzig? Zapiszmy to. Bist du wirklich? To oczywiście też w nawiasie, bo możemy to zastosować, nie musimy. Bist du zweiundvierzig? I znowu w nawiasie Jahre alt. I za nawiasem oczywiście pytajnik. Bist du zweiundvierzig? Albo bist du wirklich zweiundvierzig? Albo bist du wirklich zweiundvierzig Jahre alt? Generalnie tak właśnie, w ten sposób Niemcy mówią. Bist du wirklich zweiundvierzig, jeżeli ktoś nie dowierza, że ktoś ma tyle lat. No, okej. Okay. Chciałbym jeszcze zwrócić Wam na jedną rzecz uwagę, o czym mówiłem w przypadku tego rzeczownika, zapisanego wielką literą. Mówiłem, że w języku niemieckim wszystkie, nie ma wyjątków tu, wszystkie rzeczowniki pisane są wielką literą i w tym zdaniu bist du wirklich zweiundvierzig Jahre alt mamy rzeczownik Jahre. Jahre. Dlatego on jest napisany, <coughs> przepraszam, wielką literą. To jest bardzo ważne. Ok, to tyle z mojej strony. Dziękuję za uwagę. Zachęcam cały czas Was gorąco do tego, jeżeli nie obejrzeliście lekcji pierwszej, sięgnijcie po nią. Jeżeli macie jakieś wątpliwości, pytania, możecie pytać śmiało, zostawcie swoje pytania, sugestie, wątpliwości w komentarzu poniżej. Pod tym filmem także zachęcam do zapoznania się z wcześniejszymi moimi filmikami, zwłaszcza do, ty, do tych, do których link zostawiam w opisie poniżej. Wiedza z tych właśnie filmików, które znajdziecie w opisie poniżej, jest bardzo ważna do e, naprawdę solidnego i porządnego, takiego rzetelnego nauczenia się języka niemieckiego. A co w lekcji trzeciej? W lekcji trzeciej skupimy się na trzeciej osobie liczby pojedynczej, czyli on, ona, ono. Bez tego, co właśnie znajdzie się w lekcji trzeciej, właściwie nie ma języka niemieckiego. Zapraszam, będzie ciekawie. Nie będziemy już skupiać się na tym, będą całkiem inne wyrażenia. Zobaczycie. Widzimy się w lekcji trzeciej. Na razie, cześć.